Cześć, witam w kolejnym odcinku vloga PNDD. Dzisiaj dochodzę do siebie po weekendowym turnieju dwudniowym w Szamotułach i po Lech Conference piątkowej. Także było bardzo intensywnie, więc miałem luźny dzień od rana, aczkolwiek zalały mnie dzisiaj maile z certyfikacji, z wytycznymi, z dodawaniem planu treningowego, z harmonogramem treningów, z każdym treningiem wpisanym w ten system. Będzie trzeba konspekty dzień przed treningiem uzupełniać w certyfikacji i multum, multum z tym związanych rzeczy, więc przekopywałem się przez cały mailing, przez regulaminy, przez rzeczy, które musimy zrobić do certyfikacji. No i mówiąc szczerze, próbowałem to zrobić dzisiaj, zacząć przynajmniej uzupełniać pierwsze pliki, pierwsze treningi, ale nie da rady. Nie da rady, bo system muli po prostu. PZPN-owski nie przepuszcza, nie pozwala mi wgrać żadnego pliku, nie mogę uzupełnić żadnych danych, nie mogę dodać nawet prostego treningu w tabelce na kalendarzu. Dlaczego? Bo prawdopodobnie 700 szkółek naraz teraz to robi bardzo szybko, bo PZPN dał bardzo mało czasu. Ledwo przyznał gwiazdki, a tutaj już trzeba wszystko wprowadzić. I żeby było śmieszniej, my to wszystko mieliśmy wprowadzone, wszystko poza treningami, bo ta zakładka dopiero doszła po przyznaniu gwiazdki. Wszystko było wprowadzone, no ale trzeba to robić jeszcze raz. Już robię trzeci raz, bo robiłem to raz w czerwcu na 3 miesiące, robiłem to we wrześniu na 3 miesiące i teraz muszę zrobić na kolejne 3 miesiące. Także kupę pracy, no ale cóż, zrobimy, damy radę, tylko jak system PZPN-owski się odmuli. A teraz idę się już szykować na trening, dzisiaj o 18:00 z rocznikiem 2010. No dawaj, do mnie podawaj. Jest piłka i do ciebie, tak jest. Jest piłka i do ciebie. O, a my teraz jeszcze zanim rocznik 2010 i zanim sam będę prowadził trening, jesteśmy na roczniku 2014. Mój starszy syn ćwiczy tam z tyłu, bierze udział właśnie w jakiejś zabawie bieżnej w berku, a ja z młodszym tutaj sobie na boku ćwiczymy z drugą piłką po prostu. Też już powolutku z piłeczką coś próbujemy robić. Słupek, dobijaj! O nie!
I maluchy rocznik 2014 mają zabawę cyferki, czyli tu najbliższy narożnik są 4 pachołki, tam 3, a po drugiej stronie 1 i 2 pachołki. I jak trener powie jakąś cyfrę, to wszyscy prowadzą piłkę do tego narożnika, gdzie jest odpowiednia ilość pachołków. 1, 2, 3 lub 4 i po prostu tam wtedy biegną z piłkami. Już.
Kocham cię, tata.
Ja cię też kocham. I rozgrzewka z piłkami. Dzień dobry. Czyli mówią dzień dobry albo siemanko, dotykają się piłkami, wykonują jakieś ćwiczenia ogólnorozwojowe i znowu dotykają się piłkami, mówiąc na razie albo do widzenia po prostu. I oczywiście można różne ćwiczenia ogólnorozwojowe w to wplatać, obroty, przełożenia piłki, skłony, wyskoki i tym podobne rzeczy. Hop! Okej, koniec! I gramy 1 na 1 tyłem do bramki. Wybiegają zawodnicy do piłki, kto pierwszy przy piłce musi się obrócić w stronę dużej bramki i strzelić na dużą bramkę. O tak, dokładnie. A jeśli obrońca odbierze piłkę, to musi przeprowadzić ją przez małą bramkę z pachołków ustawionej tutaj na zewnątrz. Cześć, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj już środa. Wczoraj niestety zapomniałem kamery z domu wziąć na trening. Po prostu zapomniałem, a miałem dwa treningi z rocznikiem 2010 i 2012. I co więcej, bardzo fajnie wyszedł trening z rocznikiem 2010. Naprawdę byłem bardzo, bardzo zadowolony, więc szkoda, że nie udało mi się chociaż fragmentu nakręcić. Ale powiem Ci wprost, wykorzystałem dwie gry, które widziałem na Lech Conference, więc możesz je obejrzeć w poprzednim odcinku vloga. Wykorzystałem grę 2 na 1, taką wahadłową z jednej i drugiej strony, tylko zrobiłem to na hali na większe bramki i dodałem bramkarzy po prostu. I było bardzo dobrze, naprawdę intensywna gra, szybka gra, szybkie przejścia z obrony do ataku, z ataku do obrony, orientacja, naprawdę każdy musiał być skoncentrowany i szybko reagować na to, co się dzieje na boisku. Także wyszła gra super. A później wykorzystałem grę, którą pokazywali trenerzy Chelsea, czyli gra równoległa na dwóch boiskach, po jednej małej bramce, po dwóch małych bramkach na każdym boisku, na jednej i na drugiej połowie hali. I najpierw gra swobodna, później można było grać tak, że albo mamy jeden kontakt silniejszą nogą, albo ile chcemy kontaktów słabszą nogą. I tu też super wyszło, powiem szczerze, nie spodziewałem się, myślałem, że będzie więcej problemów. Chłopcy operowali naprawdę bardzo dużo słabszą nogą, więc graliśmy w tą grę króciutko, tam 5-6 minutek, bo to takie właśnie był moment treningu, że przez 20 minut około graliśmy właśnie na połowie boiska i Tu było 3 na 3, tu było 4 na 4 na drugiej połowie i różne odmiany. Była gra swobodna, była ta właśnie ze słabszą nogą, a później zrobiliśmy to samo, co było pokazane przez Chelsea, że na skos, czyli granie jak gdyby dwie drużyny grają na te dwie bramki po skosie, a pozostałe dwie drużyny grają na te dwie bramki po skosie. I tu już był chaos, tu już było dużo orientacji przestrzennej, głowa w górze, żeby grać ze swoimi kolegami, unikać przeciwników, ale żeby też uważać jeszcze na te dwie pozostałe drużyny, które grają na inne bramki, bo grają na tym samym boisku drugą piłką, więc bardzo dużo orientacji przestrzennej, głowy w górze i odpowiednie decyzje. Wyszło super, niestety zapomniałem kamery, ale te środki treningowe, tak jak mówiłem, możesz zobaczyć w poprzednim odcinku vloga. A dzisiaj siadam już właśnie tutaj w koszulce PNDD, bo będę kręcił nowy odcinek Zapytaj Trenera i będę dzisiaj mówił o tym, jak sobie poradzić ze słabszym dniem, żeby te dni się nie pojawiały na turniejach z najmłodszymi zawodnikami. Często pytacie mnie, że wychodzicie na turniej i zawodnicy nie pokazują nawet połowy tego, co potrafią, że są stremowani, mają powiązane nogi, że bardzo często ten pierwszy mecz na turnieju nie wychodzi. I co Ci mogę powiedzieć? U mnie też to się zdarza, bo pracujemy z dziećmi i to jest normalne, u mnie też to się zdarza, ale mam kilka sposobów i na trening, i na wyjazdy, i na turnieje, które mogą te wydarzenia, te takie niemoce zawodników zminimalizować naprawdę do sporadycznych przypadków, ale do tego zapraszam oczywiście do odcinka Zapytaj Trenera, który możesz obejrzeć w poprzednim filmie, bo ten nowy odcinek będzie w poniedziałek, a Zapytaj Trenera ukaże się w środę, te 4 dni wcześniej. Także obejrzyj i zobaczysz odpowiedź. Pokażę Ci jeszcze tylko na komputerze, o czym mniej więcej będę mówił. O, i tutaj mamy film z webinaru z sesją pytań i odpowiedzi właśnie, co zrobić, gdy dzieci nie pokazują tego, co potrafią na meczu. Przede wszystkim to te dwa punkty są bardzo ważne, że to jest normalne i że gorszy dzień dla dziecka może się trafić. Poza tym na treningu trzeba zadbać o rywalizację, intensywność i inteligencję, żeby to się przenosiło bezpośrednio na grę. Ale też będę mówił o rzeczach, których tutaj nie ma na tym slajdzie, o takich, które można zastosować doraźnie w czasie turnieju, przed turniejem, jak to zorganizować, oraz o tym, jak podchodzić po prostu do rozgrywek i do weekendowych wyjazdów. Ale na to już zapraszam do najnowszego odcinka Zapytaj Trenera. I jadę na OSIR załatwić kilka spraw organizacyjnych związanych z turniejem w Dźwirzynie, bo w ten weekend jedziemy z rocznikiem 2010 znowu na turniej kilkudniowy, tym razem trzydniowy, więc dwa noclegi.
I jadę tam parę spraw pozałatwiać, a poza tym prosto z Osiru jedziemy do firmy Kronospan na konferencję, na taką prasową konferencję nazwijmy to, bo Kronospan podpisał z nami na kolejny rok umowę sponsorską, będzie dokładał spore naprawdę pieniążki, spore do akademii na treningi i funkcjonowanie tych najmłodszych grup, więc jadę jako koordynator razem z dyrektorem, z prezesem wystąpić na tej konferencji i parę słów powiedzieć na temat naszej współpracy. Może uda mi się co nieco nakręcić, zobaczymy. Jakby co, to pokażę się za chwilę już z konferencji.
17 zamkniemy.
Już jestem w szkole podstawowej numer 7, idę na zebranie do rocznika 2007, bo trenerzy właśnie robią zebranie z rodzicami i poprosili mnie, żebym przyszedł po prostu jako koordynator, potowarzyszył i w razie co odpowiedział na jakieś pytania. Także idę i porozmawiamy z trenerami i z rodzicami. Cześć i witam w kolejnym dniu. Dzisiaj już czwartek, a czwartek to wiadomo będą dwa treningi, jeden z rocznikiem 2010 i jeden z rocznikiem 2012. Także rano już konspekty przygotowywałem i dzisiaj będę też miał trenera na stażu, kolejnego trenera na stażu, więc może się tak zdarzyć, że dzisiaj nas na treningu będzie znowu trzech albo może nawet czterech, bo jeszcze jeden być może dotrze, więc będziemy ćwiczyli z grupą 15, 14 czy 16 chłopców w czwórkę trenerów. Także będzie lepiej niż myślę jakakolwiek akademia w Polsce czy na zachodzie, ale wiadomo, że to jednorazowe strzały, gdy przyjeżdżają ludzie do mnie na staże. A często tutaj akurat do mnie przyjeżdżają, jeśli robią kursy UEFA C czy czasem UEFA B, to często naprawdę trenerzy z okolicy mnie odwiedzają, więc takie sytuacje co jakiś czas w ciągu sezonu się zdarzają. Ale poza konspektami dzisiaj też siedzę nad planem, programem właściwie treningowym do certyfikacji, bo trzeba go zaktualizować, kolejne 3 miesiące uzupełnić i dostaliśmy dużo, dużo maili z certyfikacji, że jeszcze to trzeba dodać, tamto dodać, to zmienić, to jeszcze rozbudować, więc po prostu to wszystko uaktualniam, żeby było tak, jakie są wymogi w certyfikacji po prostu, o tak. Także siedzę nad tabelkami i zaraz Ci je pokażę. A wczoraj siedziałem i przygotowywałem wydarzenie, na razie tylko na Facebooku oraz plakat. Chodzi mi konkretnie o charytatywny turniej piłki nożnej dla rocznika 2010. Siostra mojego zawodnika z rocznika 2010 jest chora, ma nowotwór oka i bardzo prawdopodobne, że usuną jej gałkę oczną, będzie trzeba protezę przygotować, będą potrzebne operacje, będzie potrzebne leczenie, więc bardzo dużo pieniążków na to potrzeba i chcemy jako akademia pomóc, jako zespół pomóc w tych właśnie sprawach, zebrać pieniążki na te wszystkie zabiegi po prostu. I zaraz Ci pokażę plakat, zaraz Ci pokażę, co przygotowałem, jakie atrakcje, jaki jest plan wydarzenia, co się będzie działo, ale też będę miał do Ciebie małą, ale jednocześnie ogromną prośbę. Być może będziesz w stanie mi pomóc, mam nadzieję, bo każda pomoc będzie tutaj ważna, ale to już opowiem, pokazując Ci właśnie plakat na komputerze. O, i zobacz, to jest właśnie ten plakat, tak jak mówiłem, turniej dla rocznika 2010, Akademia dla Amelki. Gramy 2 lutego o godzinie 10 w Szczecinku na hali sportowej, dużej hali sportowej. Będzie turniej, będzie licytacja piłkarskich perełek, loteria fantowa, kącik gastronomiczny, konkurs rzutów karnych i wiele innych atrakcji, nad którymi jeszcze pracuję, jeszcze szukam jakichś dodatkowych atrakcji i opcji. I teraz o co chodzi z tą prośbą? Chodzi mi tutaj o licytację piłkarskich perełek oraz loterię z różnymi fantami. Jeśli masz jakieś kontakty u siebie w mieście, znasz jakichś piłkarzy z ekstraklasy, trenerów z ekstraklasy albo z akademii ekstraklasowej i możesz pomóc w jakiś sposób, na przykład zdobyć koszulkę, piłkę z autografem, jakiś fant, szalik, być może tylko proporczyk, może jakieś autografy drużyny, zdjęcie drużyny z autografami i takie rzeczy, to bardzo proszę odezwij się do mnie, daj znać. Chętnie przyjmiemy takie fanty, chcemy zebrać naprawdę potężną tutaj bazę, że tak powiem, prezentów, takich perełek typowo piłkarskich z całej Polski, żeby podczas tego turnieju zebrać pieniążków jak najwięcej. Także jeśli masz taką możliwość, możesz wspomóc nas w tej akcji charytatywnej zdobyciem koszulki, piłki, kubka, szalika, proporczyka, czegokolwiek z autografem jakiegoś piłkarza, trenera, być może z klubu ekstraklasowego, być może z pierwszej ligi, może z reprezentacji masz jakieś kontakty z piłkarzami, zawodnikami albo w jakichś klubach za granicą, może nawet pracujesz za granicą i możesz coś nam pomóc zdobyć z tego kraju, to bardzo proszę odezwij się do mnie albo w komentarzu pod filmem, albo napisz maila na jakub@pilkanoznadladzieci.pl i chętnie, chętnie, naprawdę, jeśli masz tylko możliwość, to chętnie skorzystam z Twojej pomocy. Pisz śmiało, odzywaj się, może razem pomożemy Amelce. I jeszcze mówiłem, że uaktualniam ten plan szkolenia, plan treningowy na podstawie programu szkoleniowego AMO, rozbudowuję go, bo wcześniej mieliśmy tylko technikę i taktykę, działania indywidualne, grupowe, zespołowe w każdej grupie wiekowej. Tutaj jest na dole skrzat, żak, orlik, młodzik. Natomiast teraz jest już wymóg, żeby była także motoryka, mentalność i wiedza, więc to wszystko rozpisuję, aczkolwiek rozpisując to tutaj zauważyłem, że muszę przenieść się do Worda właśnie, który tu mi się przed chwilą wyświetlił, żeby mieć większą swobodę w robieniu tabelki, bo nie chcę robić mentalności takiej samej przez cały tydzień, czy motoryki na dwóch, trzech treningach przez cały tydzień tego samego. Muszę to bardziej szczegółowo rozpisać. Oczywiście rozpisuję to na podstawie programu szkolenia PZPN, na podstawie programu szkolenia AMO, czyli o tej książeczki, którą każdy z nas mógł dostać na konferencji Grassroots i tutaj są takie właśnie tabelki, gdzie to wszystko jest dokładnie, szczegółowo opisane. No i po prostu na podstawie tego będę tworzył to, co przed chwilą widziałeś na ekranie. Także jak widzisz, mimo że mamy grudzień, to jest bardzo dużo pracy, jest certyfikacja, jest akcja charytatywna, są treningi z rodzicami, Mikołajki, prezenty, jest zakończenie tej rundy. Jutro jedziemy na trzydniowy turniej z rocznikiem 2010 do Dźwirzyna, więc mogłoby się wydawać, że grudzień już będzie dużo luźniejszy, ale nie, jest bardzo intensywny tydzień, dużo pracy. Zresztą wczoraj też była środa, robiłem nowy wpis na PNDD, był poradnik trenera mailowy, dużo tych rzeczy. No i też chcemy na okres świąteczny zaplanować trochę postów, trochę wpisów, trochę maili, żeby sobie odpocząć, żeby to wszystko już było przygotowane i tylko wrzucało się w odpowiednim czasie w dni te świąteczne, żeby te 2 tygodnie chociaż mieć takiego typowego odpoczynku, żeby wrócić ze zdwojoną siłą po świętach do treningów, do grania i do naszych dzieciaków. Skleroza nie boli. Ostatnio zapomniałem kamery, a dzisiaj miałem kamerę, ale nie wyciągnąłem w ogóle na treningu rocznika 2010, także dopiero teraz coś pokręcimy na roczniku 2012, ale myślę, że i tak będą fajne rzeczy. Zobaczysz sam zresztą. Przed treningiem jak zawsze kilka minut swobodnej zabawy. Dzieci biegają z piłkami, kopią, rzucają do kosza, żonglują i robią inne zabawy, na które mają ochotę po prostu.
Tak nie oglądał.
To oglądał. A czemu nie było lewego na boisku? Nie wiesz?
A dziecko będzie miało. A ma już dzieci jakieś?
I na początek berek kamień, czyli złapana osoba zwija się w kłębek na ziemi i żeby ją uratować, trzeba przejść w rozkroku nad nią i klepnąć go w plecy, żeby wiedział, że może uciekać. O, tam Franek ratuje właśnie i przechodzi nad kolegami, żeby ich uratować. O tak. I uciekamy dalej. Uwaga. Raz, dwa, trzy, trener patrzy. Raz, dwa, trzy, trener patrzy. Szybciej się zatrzymujemy. Do białej linii. Raz, dwa, trzy, trener patrzy. O, jeszcze dwóch zawodników. I numerowanka z piłkami, czyli dzieci prowadzą piłkę, a na sygnał trenera ustawiają się w zespoły o liczebności, którą wywołam. 4!
I teraz szybko muszą w czwórki się ustawić. 4 zawodników, 4 piłki obok siebie. I gramy 1 na 1 w chaosie, czyli dzieci dobrane są w pary, kiwają się na środku i próbują strzelić gola na jedną z 8 bramek, bo są dwie duże na liniach końcowych i 6 małych na liniach bocznych. I jeśli zawodnik strzeli bramkę, to następuje zmiana ról. Drugi bierze piłkę i grają dalej, on próbuje strzelić na inną bramkę. I tak cały czas. 1 na 1 w chaosie, tak zwane, na 8 bramek. Podwójne 1 na 1 na 4 bramki. Czyli mamy po bokach chłopców ustawionych w 4 rzędach, dwa z tej strony boiska, dwa z drugiej strony boiska i na sygnał rusza czwórka i grają 1 na 1. Start! Na 4 bramki oczywiście grają 1 na 1. Dwie pary jednocześnie są na boisku i walczą o piłkę. 3, 2, 1, koniec! I na koniec gra swobodna. Dzisiaj gramy 3 na 3 lub 2 na 2 w poprzek boiska. Na trzech równoległych boiskach, właśnie na małe bramki po prostu. I dzisiaj na duże boisko nie będzie gry. Tak jak już czasem mówiłem, nie zawsze ją robię, a nawet rzadko ją robię. Wolę, żeby było więcej gry 3 na 3 czy 2 na 2 w tych żakach młodszych i w skrzatach. To przede wszystkim w takiej formie gramy, tak robimy grę swobodną.
Dzień dobry.
Dobry.
No nie. Dobrze, że do Gacka nie jedziemy.
Jesteśmy już w busie. Dzisiaj piątek, ruszamy na turniej do Dźwirzyna.
Dobrze, że do Gacka nie jedziemy.
Trzydniowy turniej nad morzem. Troszkę grania będzie i bardzo mocne ekipy. Arkonia, Bałtyk, Gwardia, AP Szczecinek, Rejs Szczecinek i kilka innych drużyn.
Kamień. Kamień Pomorski. Kamień Pomorski.
Kamień Pomorski, Białogard, Resko i wiele, wiele innych mocnych drużyn. Fajne granie. Prawa, lewa, dwie i wyskok. Tak jest. Teraz gramy w papier, kamień, nożyce. Ten, kto wygrał, próbuje kolegę trafić delikatnie w klatkę piersiową, tak? Może się zasłaniać, może się zasłaniać. Dawaj. No szybciej, nie chowaj ten, tylko 3 po 3 i gramy. Dawaj, raz, dwa. No dawaj, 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 gramy. Tak jest. Brawo, jeszcze Grzesiu, jeszcze walczymy. Walczymy.
Brawo! Oskar Sulej. Już jest po turnieju, wieczór, godzina 20. Z Gwardią już w turnieju graliśmy. Mecz akurat turniejowy z nimi przegraliśmy, ale umówiliśmy się jeszcze na sparring, żeby trochę więcej minut na boisku spędzić. I zagraliśmy dzisiaj sparring jeszcze 2 razy 10 minut. Teraz właśnie gramy sobie. I jest bramka. Dominik strzelił. Brawo Dominik, brawo! I bardzo wyrównane granie, dobre granie, żeby troszkę więcej minut. 3 dni tu jesteśmy, jutro gramy dopiero po południu, więc można sobie pograć jeszcze sparingowo też. Cześć, dzisiaj już sobota, kolejny dzień turnieju. Byliśmy już na śniadaniu ekipą całą i teraz przed południem mamy wolne, ranek wolny. Gramy dopiero po obiedzie, od godziny 15 mamy swoje mecze. I dzisiaj gramy z Bałtykiem Koszalin, z Arkonią Szczecin i Spartą Gryfice. Także 3 wymagające mecze, 3 mocne mecze. Więc teraz idziemy, jest godzina 9:30 rano. Idziemy pokibicować Akademii Piłkarskiej Rejsa, czyli naszym sąsiadom, Akademii z naszej miejscowości i razem pooglądamy ich mecze, a po południu dopiero gramy. Komu kibicujemy? Dobra, wygrają?
Tak!
No to dobrze, tylko musimy mocno kibicować, nie?
Tak!
Dobra. Uważaj.
Siema.
Jesteśmy już na hali, pokibicowaliśmy Rejsowi w jednym meczu, a teraz sobie robimy gry planszowe, inne tego typu rzeczy. Tu była jenga, tu są warcaby, chociaż plansza do szach, ale warcaby. Tu Dawid głowę wsadza, tutaj kostkę Rubika układają, a tu chłopcy na końcu grają w krzesełka grają, tak jest. Jest integracja, jest zajęcie, nie wygłupiamy się, tylko poza ciałem też o głowę dbamy. Chyba musimy zrobić pauzę.
Teraz trzeba podnieść ten do góry.
Tylko na koniec czerwony ciśnij. A, jeszcze tyle.
Ile się da! Jeszcze jeden, jeszcze dwa, jeszcze tyle, ile się da!
Dzięki, dzięki, dzięki. Dziękujemy, dziękujemy. Dobrze, Osa. Dziękujemy, dziękujemy. Chłopaki, uśmiechnijcie się do kamery trochę. Dobre mecze dzisiaj, nie? Dobra gra, super, tak jest. Dzień dobry.
Dobry.
O, trochę bałaganu mamy chyba w pokojach, co chłopaki?
Ja sprzątałem, oni nie dbają o porządek.
Dobra. Już oddajemy.
A my tu mamy najfajniejszą grę świata, kalkulator.
Kalkulator, tak, to najfajniejsza gra świata. Oddajemy telefony, chłopaki. Idziemy na trzeci dzień turnieju, prawda chłopaki? Idziemy. Trzeci dzień turnieju, Liga Mistrzów przed nami. Wczoraj trzy mecze wygrane, bardzo dobre granie. I dzisiaj gramy w mistrzowskiej grupie. I trzeba jeszcze w trzech meczach pokazać, co potrafimy.
Nie nagrywa cały czas, tylko jak ten włączę guzik.
Tylko jak włączy. Już sobie mówimy, jak gramy.
Teraz włączona teraz jest. Teraz jest włączona.
Włączona? Niemożliwe.
Tak, to ten Tak, włączona.
I mamy dosyć długą przerwę, ponad godzinkę. I ostatni mecz gramy z AP Rejsa Szczecinek. I tutaj teraz w tym momencie właśnie i tak siedzimy razem, chłopaki z Rejsa i chłopaki z AP Szczecinek. I gramy sobie w różne gry. Czas na integrację. O, tam nawet kostka Rubika chodzi. I chłopaki razem z dwóch klubów grają w różne rzeczy. No, jest dobra zabawa. A za chwilę wejdziemy na boisko i będzie na pewno bardzo dobry mecz i na żyle. Na żyle będzie walka o każdy centymetr boiska. Ale ważne, że chłopaki rozumieją, że to jest boisko, walka sportowa, a tutaj się liczą też inne rzeczy.
Tutaj jest przypadek. No tak, mówimy o Nikodemie.
Dzięki bardzo.
Piąteczka.
Kuba.
I ode mnie dzięki, że przyjechaliście. Kubuś,
Dziękuję, zapraszamy na kolejną edycję Jubileuszoną w przyszłym roku 10.
dzięki, że skorzystałeś z zaproszenia.
Już jesteśmy po turnieju, wracamy z Dźwirzyna do domu. Zatrzymaliśmy się na stacji na chwilę, z toalety skorzystać. Dzieci coś tam, jedną rzecz małą, słodką po turnieju mogły sobie kupić wyjątkowo, ale już dzisiaj po graniu było fajnie, bardzo fajnie nawet. Zajęliśmy ostatecznie czwarte miejsce. Dzisiaj troszeczkę szczęścia zabrakło i parę błędów też głupich zrobiliśmy, ale takie, że błędy będą się zdarzały i muszą się zdarzać, żeby dzieci się po prostu uczyły. I z tej gry mają wyciągnąć wnioski, uczyć się, rozwijać i po prostu z meczu na mecz będzie coraz lepiej. Także ostatecznie, tak jak mówię, zajęliśmy czwarte miejsce, całkiem nieźle na 14 ekip. Dobre, bardzo dobre granie, wyrównanie granie było i już jedziemy do domu, będziemy przed 18 w domu i jest odpoczynek, chociaż dzisiaj jeszcze Premier League, Manchester United z Evertonem się nagrywa i zaraz będę oglądał, a później jeszcze Arsenal i Manchester City, czyli dwa dobre mecze jeszcze na koniec weekendu, jakby było mało piłki nożnej. I to tyle w tym odcinku. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.